Techniczny analityk testowy, pytanie numer 12. Programiści zaprojektowali trzy wersje funkcji, która znajduje największą liczbę pośród trzech liczb całkowitych. Find max 1, find max 2, find max 3. Jeden z nich musi zostać wybrany do następnego wydania. Kody są następujące i tutaj mamy kody i co będą chcieli od tych kodów. Poproszono Cię o wybranie wersji o najniższej złożoności cyklomatycznej, którą wybierzemy. Nie będę tutaj wchodził w pełną definicję złożoności cyklomatycznej McCabe'a. Jeżeli chcecie, to polecam znaleźć w internecie pierwszy artykuł McCabe'a o złożoności cyklomatycznej. On jest uwolniony, więc można go wygooglać, przeczytać cały papier. To jest taka rozprawa naukowa, która mówi, jak się liczy naprawdę złożoność cyklomatyczną. Ale na potrzeby egzaminu ISTQB i technicznego analityka testowego użyjemy uproszczonego sposobu liczenia. I ten uproszczony sposób liczenia jest taki, to jest ilość ifów plus 1. Czyli ilość punktów decyzyjnych plus 1, zakładając, że wszystkie punkty decyzyjne, jakie macie, są dwuwartościowe, czyli true, false. Gdybyście mieli jakiegoś switcha case'a, no to już wtedy to nie będzie działać, tak? Bo switch case może mieć 5, 10, 15, 20, czy ile chcecie wyjść i wtedy to się troszeczkę inaczej liczy. A tutaj mamy same ify. Jeszcze sprawdzę, czy mamy same ify. W pierwszym mamy same ify, tutaj mamy ify i else, i tutaj mamy też ify i else. Nie ma żadnych innych decyzji, więc możemy zastosować to uproszczenie, czyli ilość ifów plus 1 i ważna rzecz, nieważne jest, jak one są zagnieżdżone, ważne jest, ile ich jest, tak? Bo tutaj mamy trzy ify jeden po drugim, mamy if, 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 tak? Czyli trzy ify, czyli odpowiedź, znaczy złożoność cyklomatyczna jest 4, tego pierwszego, tego find max 1. W find max 2 mamy dwa ify, tak, bo mamy if i tutaj mamy elifa, czyli ifa w else, tak jakby trochę zagnieżdżonego, czy nie, zagnieżdżonego już, umówmy się, i wtedy złożoność cyklomatyczna jest 3. I zobaczmy jeszcze find max 2. Mamy ifa tutaj, tu mamy ifa i tu mamy ifa, czyli znowu mamy trzy ify. Niezależnie od tego, czy one mają else, czy nie. To tego też, no to też nie zwracamy uwagi, patrzymy, ile tych ifów jest, tylko i wyłącznie. Tutaj mamy 3, czyli złożoność cyklomatyczna jest 4. Czyli najniższa złożoność cyklomatyczna to jest find max 2. Zobaczmy, czy jest taka odpowiedź. No i tutaj mamy odpowiedź B jak Barbara, find max 2 i to jest poprawna odpowiedź do tego pytania.